Witaj na kanale Magia Kosmosu, gdzie zgłębiamy tajemnice astrologii. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, nazywam się Dorota Duda, witam Cię bardzo serdecznie. Jestem astrologiem, a także zajmuję się matrycą losu. Dzisiaj film dotyczący Neptuna w retrogradacji. Neptun to planeta mistycyzmu, duchowości, intuicji, marzeń, sztuki, a także wszelkiej niejasności i iluzji. Będąc w ostatnim stopniu znaku ryb, który jest zarazem ostatnim znakiem zodiaku, zmienia kierunek na wsteczny. Neptun rozpoczął retrogradację 2 lipca i pozostanie w tym ruchu do 8 grudnia. W tym czasie, w ciągu najbliższych kilku miesięcy, zdejmiemy różowe okulary. Opadną zasłony iluzji. Neptun to planeta, która potrafi zacierać granice między rzeczywistością a fantazją. Rządzi znakiem ryb i jego wpływ w tym znaku jest szczególnie silny i wyraźny. Gdy Neptun przebywa w rybach, jesteśmy zaproszeni do eksploracji głębin naszej duchowej natury. To czas, kiedy zbiorowa świadomość i podświadomość stają się bardziej dostępne, a ludzie często doświadczają wzmożonej intuicji, kreatywności i pragnienia połączenia się z czymś jakby większym od siebie. Zauważcie, jak wiele zmieniło się w świadomości zbiorowej od 2011 roku, kiedy Neptun wszedł w znak ryb. Mija 13 lat tranzytu Neptuna przez znak ryb i teraz, kiedy jest na samiuteńkim końcu zarówno znaku, jak i całego zodiaku, Neptun zaczyna ostatni akt tuż przed wejściem w nowy cykl. Jako że Neptun wkrótce wejdzie do Barana, retrogradacja w tym stopniu ryb jest jak ostatni etap przed początkiem czegoś nowego. Ostatni stopień każdego znaku zodiaku to stopień krytyczny, moment kulminacyjny, w którym energia znaku jest bardzo intensywna, podsumowująca. Ten stopień nazywany jest stopniem losu. Neptun w ostatnim stopniu ryb przynosi zatem końcowe lekcje związane z marzeniami, duchowością, naszymi najgłębszymi pragnieniami. Może być to czas, kiedy dawne problemy, wzorce wychodzą na jaw, aby zostać ostatecznie rozwiązane. Kiedy Neptun porusza się ruchem wstecznym, jego energia skierowana jest do wewnątrz. Zamiast działać na poziomie zewnętrznym, Neptun zachęca nas do introspekcji, duchowego pogłębiania. To czas, kiedy możemy zastanawiać się nad swoimi marzeniami, nad tym, co jest prawdziwe, a co tylko było czy jest iluzją. Mogą uwydatnić się aspekty naszego życia, które były zbyt idealistyczne lub złudne. To może być moment rozczarowania, ale jednocześnie daje możliwość zobaczenia rzeczywistości taką, jaka jest, bez zasłony iluzji. Warto w tym czasie zajrzeć do własnego horoskopu urodzeniowego i zobaczyć, gdzie wypada 29 stopień ryb. Jaki to dom horoskopu, jaki obszar naszego życia podlega teraz wpływowi Neptuna.
Retrogradacja Neptuna w Rybach ma szczególne znaczenie w kilku tematach: duchowości, kreatywności, emocji, a także uzdrawiania. To idealny czas, aby zanurzyć się w praktyki duchowe, takie jak medytacje, joga czy praca z intuicją. Neptun w Rybach może otworzyć nas na nowe wglądy i zrozumienia, które wcześniej mogły być poza naszym zasięgiem. Neptun rządzi także sztuką i wyobraźnią. To dom artystów, można powiedzieć, czyli artystyczne projekty, które zostały przez nas odłożone na bok, mogą teraz wrócić do łask, a nowe pomysły mogą zacząć płynąć z głębi naszej podświadomości. Ryby są również znakiem głębokich emocji i współczucia. Retrogradacja Neptuna może wydobyć na powierzchnię skrywane uczucia i nierozwiązane traumy. To doskonały moment na pracę nad emocjonalnym uzdrawianiem. Możemy poczuć silniejszą potrzebę wybaczenia sobie, a także innym, zrozumienia, skąd pochodzą nasze głębokie lęki i pragnienia. Terapie, praca z ciałem czy praktyki uzdrawiania energetycznego mogą właśnie teraz być wyjątkowo potrzebne i skuteczne. Jako że każda energia we wszechświecie może mieć pozytywną lub negatywną realizację, muszę wspomnieć również o niekorzystnym wpływie Neptuna w retrogradacji. Negatywny aspekt to tendencja do zatracania się w iluzjach i ucieczka od rzeczywistości. Może to przejawiać się na przykład poprzez nadmierne korzystanie z substancji odurzających, izolację lub ucieczkę w marzenia. W tym czasie ważne jest, aby być świadomym tych tendencji i starać się znaleźć zdrowe sposoby radzenia sobie z kłopotami w rzeczywistości. Praktyki uziemiające, takie jak chodzenie boso po ziemi, medytacje, na przykład związane z oddechem, kontakt z naturą, mogą pomóc w utrzymaniu równowagi i szczerze polecam. Podsumowując, retrogradacja Neptuna w Rybach to czas głębokiej refleksji, duchowego poszukiwania i konfrontacji z własnymi marzeniami i iluzjami. Chociaż może nas to skłaniać do ucieczki w marzenia i fantazje, oferuje również możliwość zrozumienia, co jest prawdziwe, a co było tylko wyobrażone. Kluczem jest zachowanie równowagi między duchowością a rzeczywistością. Dzięki świadomości tych wpływów możemy lepiej nawigować przez ten okres i wyjść z niego z głębszym zrozumieniem siebie i swoich marzeń. To dzisiaj na tyle. Życzę Wam wspaniałego czasu i pozytywnej realizacji tranzytu Neptuna. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym filmie.